Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Nazywam się ksiądz Daniel Brzeziński, jestem profesorem na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika w Toruniu.
Proszę księdza, dzisiaj w Pelplinie na Areopagu ksiądz przypomniał nam główny temat i myśli przewodnie papieskiej pielgrzymki w 1999 roku do ojczyzny, w tym do Pelplina. Właśnie, jaki to był temat, o czym wtedy papież szczególnie mówił?
Tak się złożyło, że mogłem w tej pielgrzymce wówczas uczestniczyć i byłem obecny w wielu miejscach. Była to pielgrzymka wyjątkowa z wielu powodów, między innymi również dlatego, że trwała najdłużej spośród wszystkich papieskich pielgrzymek. Papież odwiedził wówczas 25 miejscowości, w tym także nowo utworzone polskie diecezje. Natomiast ta pielgrzymka przebiegała pod hasłem Bóg jest miłością i była w zamierzeniach wpisana w przygotowanie do wielkiego jubileuszu dwutysiąclecia chrześcijaństwa. Ale oczywiście w nauczaniu papieskim wybrzmiewały różne tematyki, różne tematy, bardzo zróżnicowana tematyka, dotycząca przede wszystkim spraw społecznych, ale nie tylko oczywiście, no bo głównie także religijnych. Nauczanie papieskie wtedy oscylowało, można by powiedzieć, wokół 8 błogosławieństw i one były obecne w każdym z przemówień Ojca Świętego, choć nie wszystkie papież osobiście mógł, jak pamiętamy doskonale, wygłosić chociażby na krakowskich Błoniach czy w Gliwicach z racji choroby.
Ksiądz uczestniczył w tej pielgrzymce, przeżywał ją, współtworzył. Krótko, jakie były wtedy wrażenia, co pozostało z tych przeżyć dzisiaj?
Oczywiście bardzo dużo wzruszenia, wielkie wzruszenie, ale też pamiętam taki dynamizm. Po prostu przemieszczaliśmy się z miejsca na miejsce, prawda, bo w ciągu jednego dnia papież był w dwóch czy nawet czasem w trzech miejscach. Ja nie mogłem być we wszystkich miejscach, ale tak mniej więcej w co drugim miejscu papieskiej wizyty, z racji tego, że ja przejeżdżałem te trasy samochodem. Ale oczywiście począwszy od Trójmiasta, potem, prawda, poprzez... Tu niestety w Pelplinie nie byłem, muszę się przyznać, niestety. Stąd do Pelplina często przyjeżdżam teraz i bardzo lubię przyjeżdżać do Pelplina, również z różnych powodów, ale potem był Toruń, prawda, Warszawa przede wszystkim, gdzie dokonał Ojciec Święty beatyfikacji 108 męczenników II wojny światowej. No w Toruniu wcześniej beatyfikacji księdza Wincentego Frelichowskiego. Więc to rzeczywiście była wyjątkowa pielgrzymka. A to wzruszenie także udzielało się Ojcu Świętemu, Janowi Pawłowi II. Przecież pamiętamy to spotkanie na Wadowickim Rynku, czy w pobliżu kościoła, pomiędzy kościołem, właściwie bazyliką, a miejscem urodzenia, czy miejscem zamieszkania Ojca Świętego, kiedy wspominał swoje czasy dzieciństwa, czasy młodości, również te słynne kremówki papieskie. Więc rzeczywiście to była, można by powiedzieć, Taka podróż sentymentalna dla Ojca Świętego. Potem się okazało, że była to przedostatnia pielgrzymka Jana Pawła II do ojczyzny. Ostatnia odbyła się w roku 2002, a ta była ostatnią chociażby wizytą na Jasnej Górze Ojca Świętego. Ale z moich osobistych doświadczeń, no to oczywiście olbrzymie przeżycia. Ja pamiętam takie, nawet mam zdjęcie, gdzie stoję obok owego papamobile, samochodu papieskiego na dziedzińcu seminarium duchownego tam w Gdańsku, w Oliwie. Więc takie również wątki, można powiedzieć, dosyć osobiste pamiętam z tamtego czasu, z tamtej wizyty.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Również bardzo dziękuję.
Ksiądz Piotr Towarek, ksiądz diecezji elbląskiej, wykładowca Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, sekretarz i kapelan biskupa elbląskiego.
Dzisiaj w Pelplinie ksiądz przypomniał wizytę świętego Jana Pawła II w Elblągu. Szczególnie wymiar muzyczny przygotowań i realizacji tego wydarzenia. Tu est Petrus, dzieło, które wtedy się pojawiło. Jak powstało?
Zostało złożone zamówienie na ręce kompozytora elbląskiego Janusza Jędrzejewskiego. W 1998 roku to dzieło zostało zamówione u niego z przeznaczeniem na duży chór, dużą orkiestrę symfoniczną z ogromną ilością instrumentów dętych. Zamówienie zostało złożone, kompozytor wypełnił złożone zamówienie, napisał dzieło. Zaczęły się pierwsze próby, najpierw partie chóralne były ćwiczone w głosach i w różnych ośrodkach naszej diecezji. No oczywiście również próby tej warstwy instrumentalnej, pracy orkiestry, które były prowadzone w gmachu Państwowej Wyższej Szkoły Muzycznej w Elblągu. Przepraszam.
Wielu artystów to się włączyło, także ksiądz jest współautorem tego.
Tak, ja byłem też odpowiedzialny wówczas za tą warstwę muzyczną tej wizyty w ramach komisji liturgicznej. Koordynowałem pracę wszystkich muzyków. Oczywiście przygotowanie tego hymnu Tu est Petrus, o którym tutaj była mowa, zamówieniu Janusza Jędrzejewskiego, ale również innych utworów. Byłem też poproszony o napisanie pieśni eucharystycznej i taką napisałem, pieśń o Niebieski Panie Nasz, pieśń, którą można było z prostą melodyką, łatwą w nauczeniu ludzi do rozpowszechnienia w kościołach parafialnych, do użycia w liturgii, użytkowy utwór, jako też taka pamiątka spotkania z papieżem Janem Pawłem II.
Jak ksiądz profesor wspomina tamto wydarzenie sprzed 25 lat w Elblągu?
Tak jak zawsze to mówię, Z czym można porównać wizytę Jana Pawła II w Elblągu? No chyba tylko z końcem świata. I pewnie i w Pelplinie, i w wielu tych innych miejscach Polski, nie mówię o Krakowie, Warszawie czy Jasnej Górze, gdzie papież był wiele razy i gdzie były zespoły ludzi, którzy taką wizytę przygotowywali. Raz, drugi, trzeci, czwarty, nawet piąty. Tymczasem no, w Elblągu czy właśnie w Pelplinie, gdzie jesteśmy, te wizyty były jednorazowe, więc uczyliśmy się tego przygotowania. Pewnie dzisiaj po 25 latach robilibyśmy wiele rzeczy zupełnie inaczej. Są też inne możliwości techniczne, logistyczne. Może byłoby łatwiej, prościej. Niezwykłe było takie odczucie jakiejś takiej energii niesamowitej, która towarzyszyła wówczas nam, muzykom zwłaszcza, bo w tym obszarze działałem, jakiegoś takiego oddania papieżowi. Dla niego po prostu wszystko. To dla papieża to się zostawia wiele rzeczy na boku, a dla niego po prostu i serce, i duszę, i ciało. Ogromny entuzjazm, ogromny entuzjazm. No i właśnie to przekonanie, że to jest wydarzenie historyczne, niepowtarzalne, jedyne takie, że już drugiego takiego na pewno nie będzie.
Pięknie dziękuję za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Krystyna Demska. Uczestniczę w konferencji z okazji 25. rocznicy Ojca Świętego w Pelplinie.
Powiemy naszym słuchaczom i widzom, że pani Krystyna jest żoną osoby, a więc męża, który już świętej pamięci, nieżyjącego, który kiedy rozpoczynała się transmisja mszy świętej papieskiej z Pelplina, był rozmówcą prowadzącego wówczas komentarz ojca Andrzeja Koprowskiego. Jak mąż przygotowywał się, jak przeżywał to, że będzie tym, który wprowadzi widzów z całej Polski do wizyty papieża w Pelplinie?
No więc najpierw było to wielkie zaskoczenie, kiedy kilka tygodni przed rozpoczęciem mszy świętej u nas otrzymaliśmy telefon właśnie z Katolickiej Agencji Prasowej księdza Koprowskiego, aby mąż w imieniu Kociewiaków przemówił przed tą mszą na cały świat. Więc było to zaskoczenie i mimo że przeżył wiele lat, to było największe przeżycie jego, jakie naprawdę miał w życiu. No dla naszej rodziny, ponieważ Patryk, syn mój, i ja byłam bez jakby przydziału, mąż był reprezentantem Kociewiaków, córka śpiewała w chórze, więc my o 4 rano biegliśmy na tą górę, aby tam czekać na rozpoczęcie mszy. Przeżycie niesamowite.
Mimo że teraz minęło 25 lat, dzisiaj czuję się tak, jakbym miała tam stanąć przed mszą. I jest to mój ukochany święty, do którego się modlę. Polecam rodzinę i całą ojczyznę.
To było naprawdę wydarzenie epokowe dla Pelplina, trudne w ogóle do opisania, no i pewnie trudne do powtórzenia.
Bardzo dziękuję. Cieszę się, że mogłam przeżyć to po raz następny. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, szczęść Boże.
Dziękuję, szczęść Boże.
Ksiądz profesor Janusz Szulist, Uniwersytet Mikołaja Kopernika w Toruniu. W dniu dzisiejszym odbywa się 10. edycja Areopagu. Tegoroczny Areopag jest poświęcony tematyce 25-lecia wizyty Jana Pawła II w Pelplinie. Tytuł główny: Budować na skale. Areopag jest zawsze organizowany przez trzy podmioty: Wydział Teologiczny Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie oraz Kuria Diecezjalna Pelplińska. Ten zamysł, jaki w tym roku towarzyszył Areopagowi, to jest odtworzenie tych wydarzeń, które miały miejsce przed 25 laty, ale z tą intencją, aby były one inspiracją dla współczesnej nowej ewangelizacji.
Jest to spotkanie jakich słuchaczy? Kto został zaproszony szczególnie?
Zaproszenie zostało skierowane do szerokiego grona odbiorców. Informacje o Areopagu były zamieszczane na stronach diecezjalnych, na stronie Radia Diecezjalnego Głos. Były propagowane przez Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie. Też zostało ogłoszenie, informacja, plakat o Areopagu zamieszczona na stronie Wydziału Teologicznego. I tak naprawdę te osoby, które dzisiaj się zebrały, to są słuchacze studiów podyplomowych w Pelplinie, to są członkowie Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego z Pelplina, z oddziału pelplińskiego. To są też osoby obecne z centrali Zrzeszenia, a także osoby, mieszkańcy Starogardu, okolicznych miejscowości, w tym również Tczewa. Jest tutaj z nami również pani radna, która wtedy w 1999 roku była w gronie kobiet, grupy kobiet, które spotkały się wtedy z Ojcem Świętym Janem Pawłem II.
Dziękuję serdecznie.